Niestety mamy bardzo złe wiadomości ze względu na to, że Unia Europejska rozpoczęła wobec Polski procedurę nadmiernego zadłużenia, obok także innych krajów jak Francja i Słowacja, jeszcze tam kilka innych, chyba Węgry, jest Belgia. To taka wiadomość o tym, że mamy nadmierne zadłużenie. Tak to właśnie bywa wtedy, gdy, szanowni państwo, Polska, Polska słusznie czy też niesłusznie tutaj pomagała najwięcej Ukrainie. Oczywiście inne kraje ościenne jakoś tam też, prawda? No ale tutaj Polska to najwięcej pomagała, szanowni państwo, i wychodzi na to, że to przez Polskę, wiecie, to przez Polskę dziesięć milionów Ukraińców się przewaliło i tak dalej, i tak dalej. W jedną i w drugą stronę to wszystko. No ale widzicie, no wydaliśmy tyle tych pieniędzy, yy, polski rolnik najbardziej cierpi, jeżeli chodzi o sytuację właśnie także tą rolniczą, yy, no ale no wydaliśmy tyle tych pieniędzy, jesteśmy w NATO, w Unii Europejskiej, no, no ale mamy tutaj nadmierne zadłużenie, szanowni państwo. Tak to właśnie już jest, czyli no kto jest największym frajerem w Europie? Znowu, szanowni państwo, zadajmy sobie pytanie, jak długo może trwać taka sytuacja ekonomiczna, że Polacy się tak dają po prostu zwyczajnie frajerzyć. Ale to tylko, szanowni państwo, jest ta taka wiadomość, no, bo dosyć ważna, jeżeli chodzi o ekonomię, biznes i finanse, no bo to zadłużenie, no to będą cięcia. A jakie będą, szanowni państwo, cięcia? No pewnie będą wyższe podatki, jak nie będą cięcia, prawda? Jeżeli nie będzie cio- jeżeli Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia nie będą cięli yy, wydatków, yy, już ucięli kawałek czternastej emerytury, yy, zaraz coś tam znowuż utną pewnie. No to będą podwyższać podatki. Jak to będzie, szanowni państwo, płacił wyższe podatki? Działalności gospodarcze. No i właśnie tutaj przechodzimy do tematu, co się dzieje w Polsce, szanowni państwo, gospodarczo, finansowo, ekonomicznie, biznesowo, a dzieje się bardzo, ale to bardzo źle i ja uważam, że na to nadziei naprawdę już nie ma. Mówmy sobie wprost, szanowni państwo, mamy sytuację, w której działalności gospodarcze są drastycznie w Polsce niszczone. Polska działalność gospodarcza nie jest w stanie konkurować z zagranicznymi korporacjami, które płacą w swoich krajach bardzo niskie podatki, mają znacznie niższe finansowanie i przychylną sobie administrację w państwie pochodzenia. No taka jest w danym momencie rzeczywistość, szanowni państwo, działalności gospodarcze są skrajnie niszczone. O, ostatnio oczywiście odżył temat tego, jak bardzo zła sytuacja jest w Wielkiej Brytanii.
że te emerytury tam ludzie pracują za pół darmo właściwie w tej Wielkiej Brytanii, bo ta emerytura jest ciągle przestawiana tam na sześćdziesiąty ósmy rok życia, kto wie, może na sześćdziesiąty dziewiąty, że jest powiększany wymagany limit do wypracowania minimalnej emerytury, która już jest bardzo, bardzo niska. Już pokazywałem wielokrotnie, że emerytura w Wielkiej Brytanii jest niższa średnio niż emerytura we Francji, we Włoszech, a nawet w Hiszpanii. Proszę sobie wyobrazić, no taka jest sytuacja, więc jeżeli Państwo nie oglądali wcześniejszych filmów, to nie wiedzą, jeżeli żeście oglądali, to wiecie, że no jest sytuacja, w której setki tysięcy Polaków w danym momencie pracuje w Wielkiej Brytanii za pół darmo, bo mimo tego, że mają na przykład dzisiaj czterdzieści pięć lat czy pięćdziesiąt lat i wypracowali w Wielkiej Brytanii już na przykład dwadzieścia albo ileś tam lat, prawda, to jeżeli będą pracowali dwadzieścia lat więcej, to dużo więcej tej emerytury sobie nie ugrają i można wypracować sobie dzięki temu w innym kraju <laughs> drugą emeryturę w tym samym czasie, gdy w Wielkiej Brytanii większej wcale emerytury nie dostaniesz. No taka jest w danym momencie rzeczywistość, ale jest sytuacja w Polsce, szanowni Państwo, jest tragiczna sytuacja, bo jedna, jedna rzecz jest, że rzeczywiście Wielka Brytania gospodarczo się zawala, funt brytyjski, brytyjski się zawala, jest bardzo, bardzo źle. Jednak, no z drugiej strony mamy tą Polskę, szanowni Państwo, i no, na samym końcu, jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, no to proszę sobie wyobrazić, że w Polsce przecież na działalności gospodarczej tam chyba nie ma znaczenia, czy będziesz na tej działalności czterdzieści, czy pięćdziesiąt lat, czy trzydzieści lat, czy dwadzieścia pięć lat, to dostaniesz prawdopodobnie tylko i wyłącznie minimalną emeryturę, może troszeczkę więcej. No a dzisiaj minimalna emerytura w Polsce to jest tysiąc pięćset złotych, szanowni Państwo. No mówmy sobie wprost. Czyli na działalności gospodarczej w Wielkiej Brytanii yy, mamy sytuację i w wielu krajach mamy sytuację, gdzie tej emerytury dostaniesz na przykład tysiąc euro albo tysiąc tam dwieście euro, czy tam tysiąc sto euro, prawda? Yy, I dlaczego to jest takie ważne, szanowni Państwo? Bo nas się omamia, nas się omamia, yy, nas się omamia, że sytuacja w Polsce gospodarcza jest jakkolwiek dobra, co jest skrajnym kłamstwem ze względu na to, że jeżeli w innych krajach w Unii Europejskiej działalność gospodarcza, czy na przykład przykładowej Wielkiej Brytanii w danym momencie, chociażby w danym momencie, prawda, w danym momencie jest taka, że no, jeżeli ma, dostaniemy tysiąc sto pięćdziesiąt na przykład euro emerytury, no tam już pal licho, że w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, czy tam sześćdziesięciu sześciu, czy sześćdziesięciu ośmiu, no ale szanowni Państwo, tysiąc sto pięćdziesiąt euro dzisiaj, tutaj mamy euro po cztery trzy trzy razy, szanowni Państwo, cztery przecinek trzy trzy, no to jest cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. To podzielić na tysiąc pięćset złotych, czyli minimalną polską emeryturę. Szanowni Państwo, to dzisiaj y, ma, działalność gospodarcza w Polsce, działal, jeżeli masz działalność gospodarczą w Polsce, w zależności od kraju Europy, Wielka Brytania to jest na pewno, y, dostaniesz trzy przecinek trzy raza wyższą emeryturę, tak? Czyli jeżeli działalność gospodarczą prowadzisz w Polsce, jeżeli na przykład Dokładnie nie wiem, jak jest w Hiszpanii z działalnością gospodarczą, czy też tam, jak ją będziesz prowadził czterdzieści lat, czy dostaniesz minimalną emeryturę, nie wiem. Wiem jedno, że w Wielkiej Brytanii, jak prowadzisz działalność gospodarczą, no to dostaniesz tą minimalną emeryturę, co prawda w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, yy, dla większości ludzi teraz, czy tam sześćdziesięciu siedmiu, prawda, w Polsce no, mamy ten wiek emerytalny dla kobiet sześćdziesiąt, dla wielu ludzi pięćdziesiąt pięć, mamy jeszcze, no nie dla działalności gospodarczej akurat, znaczy dla kobiet dla działalności gospodarczej tak, dla mężczyzn nie, no tu w Polsce jest tak, że no wiecie, no jest sytuacja, że mamy, yy, wiecie, relikty w Polsce yy, w takiej postaci, że wiecie, no kiedyś kobiety rodziły po, po piątkę, po szóstkę dzieci, po czworo dzieci, no i te emerytury miały szybciej od mężczyzn, no a teraz mamy sytuację, że kobiety rodzą po jedno dziecko, po dwoje dzieci, niektóre w ogóle nie rodzą dzieci, prawda, jest no masa kobiet, które w ogóle nie rodzą albo rodzą w bardzo późnym wieku, prawda. Troje dzieci to już jest bar-, rzadkość po prostu, troje dzieci to jest bardzo, bardzo duża rzadkość, jak ktoś urodził troje dzieci, to każdy wie, że oni mają troje dzieci, taka jest rzeczywistość w Polsce, prawda, i tu każdy tak podziwia takich ludzi, że ma troje dzieci, prawda, lub więcej. No taka jest rzeczywistość, po prostu te kobiety nie rodzą dzieci, a przechodzą na emeryturę w, o pięć lat szybciej, czyli w Polsce generalnie no, trzeba płacić na te emerytury tym kobietom, yy, które tych dzieci rodzić, szanowni państwo, yy, no nie chcą i zapewne no, nie będą chciały, prawda? Ale o co w tym wszystkim chodzi? No chodzi o to, szanowni państwo, że mamy w danym momencie przepa- przetacza się przez Polskę zakłamane gospodarcze kłamstwo. E, taka jest rzeczywistość. Mamy sytuację, w której, no mówmy sobie wprost, e, szanowni państwo, e, na działalności gospodarczej, tak, Wielka Brytania się zawala, funt się deprecjonuje, tratatata, sratatata, tak, to jest prawda, społecznie Wielka Brytania się zawala, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, no ale w danym momencie my mamy sytuację w Polsce, no sobie tutaj nie lukrujmy, e, że jeżeli jesteś na działalności gospodarczej, e, to płacisz, wiesz, pięć tysięcy złotych miesięcznie e, zusów, podatków, a emerytury dostaniesz tysiąc pięćset, nie? A na samym końcu i tak ci podwyższą do sześćdziesiątego, zobaczysz, że i tak kobietom podwyższą do sześćdziesiątego piątego, taka jest prawda. Przepraszam, łyczek kawy. I od razu bardzo proszę o subskrypcję, o klikanie łapeczki w górę. Szanowni Państwo, bo to się nie zmieni, to kłamstwo całe, przepraszam, następny łyczek kawy, popiję tą całą gorycz. No i chodzi o to, że chodzi o to, że Yy, szanowni Państwo, no po prostu nam się kłamie, prosto łga w twarz i tak, tak czy siak tym kobietom te emerytury, wiek emerytalny pewnie w przyszłości podwyższymy, bo to jest nieutrzymywalne. Oczywiście też możemy się zniszczyć społecznie, możemy wpuścić, nie wiem, milion ludzi, jakieś dwa miliony jakichś przybyszy, przecież w Polsce jest wystarczająco już, w Polsce jest wystarczająco ludzi, bo do Polski przyjechało, szanowni państwo, dwa miliony Ukraińców. No i w Polsce mamy wystarczająco już ludzi, już nam nikogo naprawdę nie potrzeba, prawda?
Tam jakichś sporadycznych ludzi, którzy przyjadą, nam jest wystarczająco. Polska jest krajem przeludnionym. Yy, tak, Polska, szanowni państwo, jest krajem przeludnionym w danym momencie. Jesteśmy krajem przeludnionym. Nasze państwo nie jest w stanie utrzymać tego przeludnienia, z którym mamy w danym momencie yy, do czynienia w Polsce. Ludzie mieszkają na trzydziestu pięciu metrach kwadratowych. To jest oznaka przeludnienia. Polska jest przeludniona, mówmy sobie wprost, w, yy, na N F Z trzeba długo czekać, straty taty i inne rzeczy, prawda? Polska jest krajem przeludnionym. Szanowni Państwo, yy, następna yy, i, i co w związku z tym? No w związku z tym, no, że mamy sytuację, w której jeżeli ktoś wam mówi, że w Polsce jest fajnie, no nie jest fajnie, szanowni Państwo, to jest kłamstwo, mówmy sobie wprost. W Polsce na działalności gospodarczej twoja, e, będziesz płacił pięć tysięcy, pięć tysięcy miesięcznie podatków, będziesz płacił pięć tysięcy miesięcznie, wiecie, podatków, zusów, wszystkiego tego, tamtego, a na samym końcu wiecie, co się stanie? Dostaniecie tysiąc pięćset złotych emerytury, prawda? tysiąc pięćset złotych emerytury dostaniecie. Taka w danym momencie jest rzeczywistość, tak? No taka jest rzeczywistość. Dlaczego tak jest, szanowni państwo? Na przykład dlaczego tak jest? No na przykład dlatego tak jest, że na przykład taki Morawiecki rozdawał dziesiątki miliardów złotych, szanowni państwo, zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom. Na przykład popre-, poprzez kredyt dwa procent. Dlatego tak jest, że zaraz Donald Tusk będzie chciał następne dziesiątki miliardy złotych właśnie z naszych podatków, które właśnie płacą działalności gospodarczej i pracownicy, przekazywać, szanowni państwo, yy, też zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom. Dlatego, że między innymi Mateusz Morawiecki, wel niebezpieczny kredyt, yy, wel w drugie wcielenie Hilarego Minca, wymyślił coś takiego jako, jak pracownicze plany kapitałowe, które, szanowni państwo, są doładowywane naszymi podatkami. No, a bo kogo podatkami? No przecież nie Niemca podatkami. Niemiec płaci podatki w Niemczech, szanowni państwo. No i co w związku z tym? Yy, działalności gospodarcze muszą konkurować z zagranicznymi korporacjami pod takimi następującymi kątami jak to, że państwo polskie zabiera nam podatki i dorzuca do tych pracowniczych planów kapitałowych, co właściwie skutkuje tym, że pracownik zagranicznej korporacji, bardzo często nie płacącej podatków w Polsce, yy, ma dofinansowanego pracownika, prawda? Druga sprawa, taki właśnie pracodawca zagraniczny bardzo często ma ulgi podatkowe, dzięki czemu jeszcze mniejsze płaci ulgi, jeżeli taki pracownik pobiera P P K, prawda? I tak dalej, i tak dalej. A nad to wszystko przecież pracownicze plany kapitałowe inwestują w polską giełdę, a w polskiej giełdzie, szanowni państwo, mamy bardzo dużo zagranicznych korporacji, które też są właśnie dofinansowywane, dofinansowywane z naszych pieniędzy. Tak więc Polak jest pięciorzędnym, Polak na działalności gospodarczej w Polsce jest pięciorzędnym, pańszczyźnianym chłopem, szanowni państwo, do wydojenia. Taka w danym momencie jest rzeczywistość. No ale nam się wpaje, że jest dobrze. Co jest dobrze, szanowni państwo? Jeżeli mamy sytuację, w, który, w której w dzisiaj, mamy sytuację, w której dzisiaj w Wielkiej Brytanii kwota wolna od podatku i Z U S na mamusię i tatusia i nie ma znaczenia, czy mają rozdzielność majątkową, czy nie, Nie ma znaczenia, czy mają intercyzę. To jest sto czterdzieści tysięcy złotych rocznie, tak? Czyli, szanowni państwo, zarobicie sto... Kobieta i mężczyzna, która zaro-, za-, jak się rozliczą na sto czterdzieści tysięcy złotych rocznie w Wielkiej Brytanii, w ogóle nie płacą podatku i zusu. A jak ich przychód wyniesie trzysta tysięcy, ale sto sześćdziesiąt tysięcy wpiszą koszta, to od trzystu tysięcy też nie zapłacą podatku i zusu. No mówmy sobie wprost, ale, no co prawda ta emerytura to tam w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, to czy osiem lat później niż kobiet w Polsce, to prawda, ale emeryturę mają trzy i pół raza wyższą, minimalną w danym momencie. No, szanowni państwo, my mamy bieda, bieda zakłamany kraj. Płacimy wysokie podatki, w danym momencie w Polsce płacimy wysokie podatki, wysokie zusy, prawda, żeby, szanowni państwo, sponsorować zagraniczne korporacje, tak, a na samym końcu i tak dostajemy małe emerytury, bo w danym momencie przecież te emerytury są śmieszne. W danym momencie mamy sytuację, w której zagraniczne korporacje dotowane przez pracownicze plany kapitałowe na przykład, prawda? Ja, ja uważam, że to jest dotacja pracownika y, zagranicznych korporacji, koniec, kropka. Ja nie mam w ogóle problemu z pracowniczymi kapi- planami kapitałowymi, ale dlaczego oni mają, dlaczego zagraniczne korporacje mają na to ulgi? Dlaczego Morawiecki y, wprowadził system, w którym z naszych podatków, szanowni państwo, z naszych, bo wiecie, bo on nie podwyższa podatki, on tylko składki podwyższał, nie? <laughs> Wiecie, opłaty i składki, bo on podatków nie wprowadzał. No to, to jest właśnie, szanowni państwo, to jest właśnie kwintesencja, szanowni państwo, rdzeń Hilarego Minca. Taka jest, yy, taka jest rzeczywistość w Polsce. No i mamy sytuację, w której, szanowni państwo, yy, zagraniczne korporacje, na przykład handlowe, sprzedają nam żywność drożej albo w tej samej cenie, yy, aniżeli w swoich krajach, mimo tego, że w swoich krajach, ich krajach można po-, trzeba płacić tym ludziom na przykład dwa razy więcej, dwa i pół raza więcej, a emerytury dostają trzy razy wyższe. Trzy razy wyższe. Szanowni Państwo, w danym momencie mamy taką sytuację, no, nie, no to w Polsce jest tragedia. Donald Tusk chodzi, coś tam opowiada, szanowni Państwo, że będziemy bogaci jak Brytyjczycy. Tak, Wielka Brytania się zawala i tak dalej, i tak dalej. Dla wielu ludzi w ogóle Wielka Brytania jest bez sensu. Ja nikogo nie namawiam do wyjazdu z Wielkiej Brytanii, przyjazdu do Wielkiej Brytanii, robienia czegokolwiek. Tylko mówmy sobie wprost, w Polsce jest tragedia. To jest wszystko omanienie Polaka. To jest wszystko omanienie Polaka, szanowni Państwo, no. Tak, jest osiemset plus na jedno dziecko i osiemset plus na drugie dziecko, to jak masz dwoje dzieci, to dostajesz tysiąc sześćset złotych miesięcznie i tak dalej, i tak dalej. Ale jak długo to może trwać, że będą tak rozdawać te pieniądze, szanowni państwo, zabierać z jednej strony, zabierać, z drugiej strony rozdawać. Musisz chodzić, przecież ta administracja jest taka uporczywa. Polska jest takim uporczywym, okropnym, ohydnym ustrojem. Znaczy, kraj jest kochany, nasz, kocham mój kraj, ale państwo polskie jest ohydnym, obrzydliwym, administracyjnym Żrnącym nasz naród ustrojem, że jest skrajna depopulacja. No jest depopulacja, szanowni państwo, mówią, że w Polsce jest depopulacja, bo się dzieci nie rodzą. Nie, szanowni państwo, w Polsce jest depopulacja, bo miliony Polaków stąd wyjechało. Wyjechało do Niemiec, Belgii, Holandii, Wielkiej Brytanii, Irlandii, Skandynawii i tak dalej, i tak dalej. No bo jeżeli masz sytuację, w której masz kraj, w którym ty sobie możesz prowadzić działalność gospodarczą i już dzisiaj ta emerytura wychodzi cię, że dostaniesz ją trzy razy wyższą, no może pięć, może trzy lata później, może pięć lat później, jeżeli chodzi o kobiety, albo sześć lat później, no ale trzy razy wyższą, prawda? Ale w danym momencie, ale płacisz sobie niższy podatek, masz niższe ceny, prawda? I tak dalej, i tak dalej, tak? To jest, szanowni państwo, Polska się nie naprawi ze względu na to przede wszystkim także, że mamy zniszczony kre- rynek kredytowy. No, ten, kto sobie dzisiaj zaciąga kredyt, szanowni państwo, ten, kto sobie dzisiaj zaciąga kredyt na drogie mieszkanie w sytuacji, w której mamy rynek kredytowy, że nie można zamrozić sobie oprocentowania na dziesięć lat i łatwo rekredytować i łatwo nadpłacać, to jest jedno wielkie niewolnictwo, nie? To jest jedno wielkie niewolnictwo. No ale, no i kwintesencją tego wszystkiego, proszę zobaczyć, jest, szanowni państwo, tutaj sytuacja, tak? Proszę zobaczyć, tak? Tu mamy kredyty, co jest w Polsce? No to jest wszystko, tak? P K O B P dziesięć procent, prawda? Proszę zobaczyć. Tu, tutaj mamy też P K O, nie, tam P K O, a tu P K O, prawda? Tam P K O, a tu P K O, to są inne, bo ten jest ten z tym żubrem, jak oni tam mówią, prawda? Tu osiem czterdzieści trzy niby, prawda? Proszę zobaczyć, tutaj jeszcze co innego, tu osiem. Tak, to są gigantyczne, szanowni państwo, to są gigantyczne oprocentowania pokazujące i my wcale nie możemy z nich teraz zjeżdżać. W, y, euro sobie obniżyło i, i, i my, my nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Proszę zobaczyć, polska złotówka dalej się zawala. Sytuacja jest naprawdę bardzo zła. Kalkulator kredytów. Teraz pokażę, szanowni państwo, coś, co też jest szokujące, bo no, kredyt, proszę zobaczyć, kredyt kartu, tutaj mamy kalkulator na tej stronie kredytów hipotecznych. No i szanowni państwo, mamy taką sytuację, proszę zobaczyć. Mamy sytuację, gdzie e, tu, <clears throat> mamy sytuację, proszę zobaczyć, tutaj mamy sytuację, to są tylko i wyłącznie kredyty hipoteczne w Hiszpanii. No i proszę zobaczyć, szanowni państwo, na kredyt hipoteczny, proszę zobaczyć, kredyt hipoteczny na osiemdziesiąt procent, to jest chyba kredyt mortgage cost, to jest kredyt, szanowni państwo, minimum amount, To są kredyty, proszę sobie wyobrazić, to jest na przykład kredyt mortgage cost. Ja oczywiście nie namawiam nikogo do brania e, kredytów, na przykład tutaj proszę sobie wyobrazić. Tutaj mamy kredyt na osiemdziesiąt, mieszkanie, mieszkanie w Hiszpanii, szanowni państwo. Mieszkanie w Hiszpanii, sto tysięcy euro. Depozyt, czyli wkład własny, trzynaście i pół tysiąca widzimy, prawda? Czyli kupujemy za sto tysięcy euro i jaką mamy ratkę w Hiszpanii? Szanowni Państwo, czterysta dwadzieścia pięć euro. Nie, to jest, jaką mamy ratkę, szanowni Państwo? Rest years. Nie, to jest, bo ja przetłumaczyłem to na angielski i tutaj po prostu tak to yy, przetłumacza. No, czterysta dwadzieścia pięć euro tutaj po prostu tak trzyma. Tu proszę zobaczyć, szanowni Państwo, trzysta, trzysta czterdzieści cztery euro. Tutaj Inbercaja, nie wiem, rozumiemy to? Kupno, kupno w danym momencie w Hiszpanii, nam się w ogóle, jak się to w Hiszpanii obrzydza, to już w ogóle, to pokazuje kwintesencję, szanowni Państwo. Kwintesencję. My, my naprawdę, my, my jesteśmy tak okłamywani, jesteśmy tak ogłupiani, jesteśmy tak ogłupiani, tak okłamywani, jesteśmy tak zmemlani, że to jest przerażające. No i proszę zobaczyć, tutaj macie dzisiaj w tych okropnych czasach, w tych drastycznych czasach, wiecie, w tej tragedii gospodarczej, Hiszpania. Tak? Pierwsza lepsza porównywarka yy, kredytów hipotecznych w Hiszpanii, szanowni Państwo. Kredyt na prawie dziewięćdziesiąt tysięcy euro, trzysta czterdzieści cztery euro miesięcznie. Przy tych gigantycznych oprocentowaniach, nie? Przy tych, gdzie to już trzeszczy w posadach. A dlaczego to jest tak ważne, że to jest trzysta czterdzieści cztery euro? Szanowni Państwo, płaca minimalna w Hiszpanii to tysiąc dwieście euro. Co to znaczy? Zarabiam minimalną w byle robocie, w byle robocie tysiąc dwieście euro, trzysta pięćdziesiąt mnie wynosi, zostaje, zostaje mi ile? osiemset pięćdziesiąt euro na życie. A teraz Polska. Przepraszam, łyczek kawy. Naprawdę, Polska nie jest żadnym krajem do życia i to, ale to euro, wejście do euro nas nie uratuje. Bo my wejście do euro nas nie uratuje. Chodzi o też napompowanie cen nieruchomości w Polsce. Chodzi o zarządzanie gospodarką. Szanowni Państwo, życie w Polsce, życie w Polsce to jest marnotrawstwo, po prostu. To jest marnotrawienie swojego życia. Proszę zobaczyć, tu w ogóle trzysta pięćdziesiąt, trzysta cztery, jakie w ogóle są, to jest niesamowite, ale co za to kupimy, nie? O co chodzi? I w Polsce, a w Polsce, i proszę zobaczyć, i co my za to kupimy? I co my za to kupimy, szanowni Państwo, za te sto tysięcy euro? Zobaczmy, co kupimy za sto tysięcy euro. Proszę zobaczyć, wejdzie, wejdziemy na kredy-, ceny nieruchomości, proszę zobaczyć. I co my kupimy? Tu mamy za osiemdziesiąt tysięcy euro minimum cena od najtańszej. I co my kupimy? Na, na Teneryfie, szanowni Państwo. Sa-, tu kliknąłem tylko Santa Cruz de Tenerife, do Puerto de la Cruz, t-, takie tam, Najbardziej zurbanizowane tereny Teneryfy na Wyspach Kanaryjskich, nie? No i zobaczmy, co my kupimy za te sto tysięcy euro. Tutaj popatrzcie, już się zaczynają, yy, popatrzcie, dziewięćdziesięciopięciometrowe, dziewięćdziesięciopięciometrowe dom, mieszkania. dziewięćdziesiąt, za osiemdziesiąt dziewięć już się zaczynają, no ale jedziemy za sto. Za sto tysięcy chcemy. Popatrzcie, tu jest po dziewięćdziesiąt, tu się dopiero na trzeciej stronie zaczną za sto tysięcy, o sto siedem. Cofniemy. I co można kupić, szanowni państwo, za sto tysięcy euro w Santa Cruz, gdzie nie trzeba, szanowni państwo, tak, witaminy D, butów na zimę, kurtek na zimę, nie trzeba, szanowni państwo, gazu, bo tam nie ma zimy, prawda, gaz to już w ogóle w Polsce, przecież zaraz znowuż mają iść podwyżki w lipcu, tak? Proszę zobaczyć, jedziemy, sto tysięcy, sto tysięcy, sto tysięcy, sto tysięcy, dobra, mamy sto tysięcy, tak? No i mamy siedemdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych, proszę, tylko że tutaj bez negocjacji, wiadomo, że znegocjujemy prawdopodobnie coś, prawda? No i proszę zobaczyć. No, tutaj nie idą mi te zdjęcia coś. Mamy z widokiem na morze. Patrzcie. Chcecie czterdzieści metrów, mamy czterdzieści metrów, prawda? Proszę bardzo. Chcecie ładne czterdzieści metrów, coś nie idzie, coś nie łączy. Yy, o, macie. Chcecie czterdzieści metrów, sto tysięcy euro. Chcecie więcej metrów, popatrzcie, siedemdziesiąt dziewięć tysięcy euro, proszę zobaczyć. W zwykłym szarym bloku, prawda? siedemdziesiąt dziewięć, przepraszam, siedemdziesiąt dziewięć metrów za sto tysięcy euro, tak? Proszę zobaczyć, tak? Czym to się różni od polskich mieszkań, nie? I żeby kupić coś takiego na kredyt tam, rata cię wynosi trzysta pięćdziesiąt euro. Zarabiasz tysiąc dwieście. Zostaje ci osiemset. Na opłaty dwieście pięćdziesiąt albo trzysta, góra, i zostaje ci z minimalnej wypłaty sześćset euro jeszcze. sześćset euro z minimalnej wypłaty. A, a żywność w Hiszpanii tyle samo, a nie trzeba gazu, a nie trzeba kurtek, a nie trzeba tego, tamtego i owego, nie? W, w, przeróbmy sobie to, szanowni państwo, jak się na... A! Yy, chyba na działalności gospodarczej też tam jest. Yy, nie wiem, jak w Hiszpanii jest na działalności gospodarczej, jaka ta emerytura jest, yy, nie chcę wprowadzać nikogo w błąd, ale podejrzewam, że też jest z dwa i pół raza większa niż Polska. Podejrzewam, że jest dwa i pół raza większa niż Polska, jak nie. Podejrzewam, że tam, tam coś kiedyś sprawdzałem, robiłem, tam mi, minim, emerytura na działalności gospodarczej też nie jest zbytnio duża, prawda? Ale no jest dwa i pół raza większa z tego, co mi się wydaje, niż w Polsce, prawda? W Wielkiej Brytanii no mamy sytuację, w której, szanowni państwo, na działa-, w danym momencie oczywiście, na działalności gospodarczej ta emerytura, na działalności gospodarczej ta emerytura w Wielkiej Brytanii dzisiaj to, szanowni państwo, trzy przecinek cztery raza więcej, pi razy drzwi, trzy razy większa.
Na działalności gospodarczej, nie? I, i teraz, i teraz sobie zadajcie pytanie, gdzie jest coś fajnego w Polsce, szanowni państwo? Podatki rosną, działalność, to jest tragedia, w, w Polsce jest tragedia w danym momencie. To jakoś wyglądało w roku, szanowni państwo, osiemnastym, dziewiętnastym, ale to jest over. Polska została zdruzgotana, szanowni państwo, w ostatnich czterech latach. Ja nie wiem, czy ktoś nam to nakazał zrobić, czy nie. Polska została zniszczona totalnie, tu się nic nie opłaca. Tu się nie opłaca nieruchomości kupować, tu się nie opłaca, przepraszam, żreć, tu się nie opłaca, szanowni pra-, państwo, prowadzić działalności gospodarczej, bo podatki masz wyższe, jak za granicą, administracja gorsza, a emerytury jeszcze za to dostaniesz trzy razy mniej. Prawda? No taka jest rzeczywistość w danym momencie, no, w Polsce. No, no i tyle. Mówmy sobie wprost. Dodatkowo Donald Tusk nie wprowadził reformy, szanowni państwo, kto broni kraju, a kto nie. Zwykły Polak, y, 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 prowadzący tira, y, czy działalności gospodarcze, szanowni państwo, będą niszczeni pierwsi, jakby coś się stało, prawda? Tutaj jest miliony urzędników, miliony polityków, miliony funkcjonariuszy i szanowni państwo, myśli, że, że co? Że oni będą? Nie, ty będziesz, ty będziesz niszczony, tak jak Pols-, tak jak to jest, szanowni państwo, yy, od dawna. Tak w Polsce jest, Polska to skrajna korupcja. Mówmy sobie wprost, dlatego, dlatego płacimy tyle razy więcej. Naprawdę, yy, i, i, ale o co chodzi? No tutaj widzicie, macie trzysta czterdzieści cztery euro, macie tutaj trzysta czterdzieści cztery euro, ale teraz zobaczmy, stumetrowe mieszkanie takie, osiemdziesięciometrowe mieszkania takie, yy, w Gdańsku przy plaży, no to oni są tak napompowane ceny, nie, szanowni państwo, przez Morawieckiego, zresztą przez Tuska też, są tak napompowane ceny, szanowni państwo, że coś takiego w danym momencie to jeszcze tak nie rypnęło, no ale w danym momencie to jest takie minimum, minimum dziewięćset tysięcy, jak ci się trafi, milion, nie? Milion, milion za coś takiego. I kredyty oprocentowane ile? I kredyty oprocentowane, szanowni państwo, ile? dziewięć procent minimum. No i, i teraz sobie weźcie. I teraz sobie weźcie. Sko- musicie wpłacić raty, musicie wpłacić depozyt, t, t, nie wiem, sto tysięcy złotych, albo sto pięćdziesiąt, albo dwieście tysięcy. No to za dwieście tysięcy złotych to w Hiszpanii masz za gotówkę sobie kupujesz. Tylko że nie siedemdziesięciodziewięciometrowe, a tam pięćdziesięcio, nie? No to po co w ogóle żyć w takim kraju? No ale weźmy sobie. Dobra, masz te sto tysięcy, nie? No i bierzesz te dziewięćset tysięcy, powiedzmy, raz, dwa, trzy, oprocentowanie dziewięć procent, szanowni państwo, na trzydzieści lat. Na trzydzieści lat, proszę zobaczyć, na trzydzieści lat, pyk, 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 tak? No i zobaczmy, co się tutaj stanie nam. Co się stanie, szanowni państwo. Rata siedem tysięcy dwieście czterdzieści dwa złote. siedem tysięcy dwieście czterdzieści dwa złote. I to jest, wiecie, to jest przy dobrych wiatrach.
W sytuacji, w której my, szanowni państwo, wpłacimy sto tysięcy na dziewięćdziesiąt procent. Tak? siedem tysięcy, szanowni państwo, siedem tysięcy dwieście czterdzieści dwa złote podzielić na cztery przecinek trzy, tysiąc sześćset osiemdziesiąt cztery euro, a w Hiszpanii ile? Santa Cruz? trzysta czterdzieści. tysiąc siedemset euro, a w Hiszpanii trzysta czterdzieści. Do tego ogrzewaj to, szanowni państwo, drogim gazem, drogą elektrycznością, oświetlaj to w tych spółkach Skarbu Państwa, użeraj się z, z tymi zasrańcami, dostań trzy razy niższą emeryturę, płać więcej w zagranicznych korporacjach, które mają właściwie wyłączność na handel w Polsce z tego, co wygląda. Pozdrawiam, do usłyszenia i zapraszam do udostępniania tego, gdzie się da, szanowni państwo, bo bez was się nic nie zmieni.